Do golenia to piankę, ja pierdolę.
No szukaj.
Nie wierzycie se.
No jesteś po stronie
A co słuchaj,
Może się
męskiej.
jak ja nie umiem czytać, bo kurwa nie widzę.
przywitał z widzami.
Najpierw kłótnia.
Ja nie widzę, nie mam okularów. Kurwa. Nie zrozumiem tego. Ja pierdolę, co za
Tu
Ja nie wytrzymam.
baba.
Co się tu dzieje?
są te...
Nie, ni chuja.
Ja nie wytrzymam.
Nie chcesz, Weronika, szczoteczki?
Pierdolę.
Nie, bo nawet nie ma do czego. Nie wierzę.
Nie myjesz zębów, tak?
Siemanko widzowie, jesteśmy dzisiaj w sklepie.
Ja pierdolę.
Dostali pieniążki. Skąd?
Ja
Tu mopsy.
Ja nie wytrzymam.
Z mopsu.
I się kłócą.
No i się kłócą, co kupić.
Podwójną sobie weźcie jakąś.
pierdolę.
No tą, Grzesiek, co miałeś w ręce, jest tania i podwójna.
Zostawcie łapkę i subskrypcję,
Co? Zębów nie myjesz?
jeśli jesteście nowi na kanale.
Nie. Ostatnio nie było.
Dziękuję, do widzenia.
O. No i dobra.
Wzięła.
Co wziął?
3.
Kurwa, no to.
A co, Łukasza nie będzie?
Byliśmy dzisiaj w Tauronie,
A pastę?
ale odesłali nas z kwitkiem jak zawsze.
Ta wzięła 6, 3 wzięła, a Łukasza nie będzie? I się pyta. Za pół roku myjesz zęby, no.
No.
Ale będzie.
Ale ty... O.
Poszukaj też pasty, kurwa.
A dalej jest, Grzesiek.
Kurwa no.
Tu jest. Tu.
Nie.
Tu macie. Tu, tu, w tym miejscu.
Kurwa.
Grzesiek, tu.
Co?
Co się dzieje?
Ja pierdolę, co za baba. Nie lubię z babami chodzić.
Tu macie najtańszą za 3 zł.
Dobra. Nie lubię z babami chodzić.
Tu masz pianki do golenia, wszystko masz pod ręką. A nie, tu, Grzesiek.
Co?
Piankę do golenia masz.
No. O to mi chodzi.
Jaką? Taką najtańszą
Najtańszą byle jaką.
za 5 zł?
No. Byle pianka była.
A maszynki jakie?
O, trójki. Trójki by były dobre. Trójki, nie dwójki.
A trójki to są drogie.
Chuj.
Chłopie, w szkole miałeś dwójki, to i tu będziesz miał dwójki.
Tak, tak.
A tu masz trójki za 30 zł. 8. Będziesz miał na zapas.
Dawaj. No i oto. Gdzie ona polazła? Ja pierdolę.
Szczerze, będziemy tu z nią siedzieć 2 dni.
No.
Wychodzimy, chłopie, babę wpuścić na kosmetyki to masakra.
No.
<laughs>
Co ty wziąłeś?
Pastę?
Co? On wziął już pastę.
Bo ja też wziąłem.
Co ty wziąłeś? Do czego ta pasta jest?
Gdzie ty łazisz?
No tam.
Przestań się wydzierać, chłopie, w sklepie jesteś.
Dla dzieci.
Nie,
Chuj.
Ludzie się patrzą.
Baby.
ogólnie.
Pisze do 4 lat.
No.
On już wziął pastę i wszystko. Idź.
Nie, będę 2 godziny łaził.
O, macie tutaj ten. Kołdrę.
13.
Bardzo tania.
No, kołdra by mi się przydała, bo on z tą kołdrą.
No to bierz.
Ja idę na ten.
No.
Tu macie kołdrę.
To jest?
Tam są poduszki.
O kurwa, kurwa.
Ale to jest kołdra?
Będzie mi ciepło.
Przeczytaj, że to kołdra.
Kołdra.
Przeczytaj jej.
No.
<laughs>
Ja do ciebie jestem. Czekajcie.
Pierdolę.
Grzesiu dzisiaj mega zdenerwowany.
O.
No, sama nie wie, co ma kupować. No widzisz, tak jest z babami.
Zmieniamy.
Ja pierdolę. Ty, chociaż bo głodny jestem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj!
Kurwa, czekaj, czekaj.
Tu głodny jestem.
Głodny jestem.
No i kurwa, mnie to interesuje. Ja kurwa patrzę na ceny.
Ona szuka niskich cen.
Czy będziesz godzinę patrzył na cenę?
Co?
Kołdra, no.
Ja pierdolę.
Ale jest tańsza niż tamta.
No.
Jedź!
Tam, w tamtą stronę. Tu macie ręczniki.
O.
Prosto.
O!
Ręcznik musicie kupić.
No musimy.
No, dwa.
Dwa co najmniej, bo po jednym. Będziecie se prali.
No dobra.
A nie za 60 zł. Tu macie.
Jestem głodny już.
Wybierz! Kurwa, nie wytrzymam.
Kurwa. Ile będziesz godzinę kupować?
Babo jest...
Ile będziesz kupować w sklepie?
Wyjdź stąd. Wyjdź stąd.
Kupujesz raz, dwa, trzy i koniec.
Już wziąłem dwa, idź.
Ja pierdolę.
A czekaj, nie, weź je wyciągnij, bo tu są tańsze.
No.
Tu są po 10, a tam były po 20.
No pewnie, te też są dobre.
Odłóż je.
A na mnie kurwa krzyczy, babo, ile będę wybierał?
Dobra, idź.
Sam sobie kupuj.
Chodź, nie dyskutuj.
Papier weźcie.
Za dużo kurwa.
Nie, papier jeszcze mamy.
Mamy 3 roki.
Co to? O.
Koce. Nie chcesz takiego koca za 20 zł?
Kocie. No właśnie chciałabym.
Fajny.
Mhm.
Mięciutki.
Przynajmniej te dwa zastąpi tym jednym.
Jak nie chcecie się przytulać razem, no to akurat jeden kołdra, a drugi koc.
Nie. Dobra, chodź.
Prowadź, no.
Chłopie, wiesz, jak się kłócili?
Chodź, bo mi się
No
Na cały sklep.
jeść.
prowadź.
Ludzie się na wszyscy zobaczyli.
Nie dyskutuj.
Prowadź, człowieku.
A schowałem kamerę.
Nie ma tego trzymaka.
Tutaj chodźcie jeszcze, gdzie Weronika idziecie? Grzesiek.
Co?
Tu chodź.
Chodź.
Po co to się nogi, po co?
O. O.
Opłaca się ty za 10 zł.
Co?
Tyle Marta dali za 10 zł. Czaisz?
A, to dobrze.
Dużo, co?
Elegancko, no.
Usmażycie sobie i chuj.
No ja. Ciekawe na czym. <laughs>
Maciek. To jest za całe czy za kilo? Za całe chyba. To też sobie wezmę. Poczekaj, bo ja też chcę wziąć.
Ty.
Grzesiek.
No.
Ja też chcę wezmę, weź.
No tak. Jajka.
Nie odzywaj się.
Babcie, gdzie są jajka? Nie odzywaj się.
Nie odzywaj się do mnie.
Kurwa, gdzie są jajka?
Co ty robisz?
No to nie odzywaj się do mnie.
Nie tyrpaj mnie.
Ja pierdolę.
A to przestań dyskutować.
Chłopie, co się dzieje?
Jajka kupuj.
Ja pierdolę.
Kupuj jajka.
Wszyscy się gapią.
Dawaj te pieniądze i wypierdalaj, bo mnie wkurwia.
I wypierdalaj.
Jajka kupuj.
Chłopie. Co się robi?
Kurwa, babo! Ja pierdolę, nie.
Weronika. Weronika, 3 złote.
Mamy w sumie.
Masz? A za 3 złote ci szkoda?
Nie.
No. Worki na śmieci.
Czekaj, bo ja tak patrzę.
Są. Są.
Gdzieś coś zrobił?
Jeszcze mnie kurwa terpnął.
Kurwa, resztę mnie dają.
Cham jebany kurwa.
Pobiłby cię. On cię pobije zaraz.
No.
Ty, jajka kupisz? Chcesz jajka na miękko?
Dupa mi po co mi powiedział.
Ale Grzesiek, jajka są na samym końcu.
Kurwa mać.
Niech mnie kurwa w dupę.
Ty, bo z głodu padnę. Głodny jestem.
Nie, bo on cały czas marudzi, że on jest głodny.
Dobra, zaraz będziemy przy bułkach, to sobie zjesz.
No głodny jestem.
No.
Ona teraz robi zakupy do domu.
Kurwa, ona jak zacznie zrobi, to ruski rok zginie.
Sam sobie rób.
Nie pij więcej tej berbeluchy.
Ty dbasz o mieszkanie?
Pierdolę.
Ty myjesz?
A ja nie maluję, nie robię?
Co umyłeś? Ja mówię, myjesz?
To się bierze sama za robotę.
Idźcie.
Bo mnie wkurwia już.
Idźcie już. Idźcie.
Nie, bo kurwa, nie, ja z nim nie wytrzymam, jak Boga kocham, nie wytrzymam.
No idę, a
Ile ta kołdra?
Nie wytrzymam.
Poślij się.
80 zł.
No to się opłaca.
No.
Poślij się.
O, tak jak ty.
No.
No to się nawet do mnie ani
Ja pierdolę, ja mam jej mówić, co ma kupić.
ani
Ja jebę.
ani słowo.
No.
A po co się denerwujesz?
Bo mnie wkurwia. Kupować to, co potrzeba, a nie.
Ani słowo.
Ale to potrzeba, to, że ty masz jakieś zabobońskie ten, no to...
Ani słowo.
Aj, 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 aj.
Tutaj wszystko w tym koszyku jest niezbędne.
Ani słowa i chuj.
O, ona se może porządzić, palcem w dupie. Tam masz u góry, ślepodroku.
Czego szukasz?
Dla Grześka niezbędne jest piwo.
Kurwa, idziesz się będziesz oglądać.
Co się robi? On ma chyba damską kurtkę, czy mi się wydaje.
Tak, z jego, niej.
Ja pierdolę.
Widać, bo go w tajli pnie.
On ma teraz drillkę, chłopie, wiesz, coś nawidział.
Co to jest?
No.
A co?
Weronika.
To dwa.
No, ja wzięłam.
Chodź. Nie ma pokrywki w drugim.
No właśnie.
No, popatrz co robi. Kurwa.
Po co ci ten pojemnik?
Dobra, chodź.
Ja mam 5 w domu.
Chodźcie tutaj, bo patelnię chciałaś, albo coś.
Co chciała?
Wejdź tutaj. Nie. Znowu będziemy tu godzinę.
No.
Co to jakieś ten lata w tej kamerze?
O!
Co?
Co?
Co to lata w tej kamerze jakieś czarne?
Cześć, <laughs> kupili garki za całe pieniądze.
Ja
<laughs>
jestem nie
Przydałby się wam jeden garnek chociaż, co?
No ale nie ma na czym ten smażyć na razie.
Patrz, tu, za 30 zł taki. Może zupę albo coś?
No to dawaj go.
W czym gotujesz?
Ale trzeba mieć na czym.
Nie macie.
No właśnie.
No przecież butle dzisiaj kupimy i kuchenkę podłączamy.
Co? Aha.
Aha, no to ten, to tak.
A to dobrze.
To tak.
O, kurwa.
Lecimy, tak?
Chodź, jak to może
No, dobre. Patelki masz, ej.
O, tu masz patelnię.
Odmów chyba.
No to wybieraj.
Co wybieraj, mądra?
Mądralo, od siedmiu boleści.
Jak tu są pełne, głębokie. No.
Są garki bardziej, a nie patelnie.
No właśnie.
Patelkę mamy tam.
Co tutaj mamy?
Patelki.
Tu ma.
Wiesz co, patrz na cenę, bo po 120 zł to raczej nie.
O kurwa, daj sobie spokój.
No, najtańsze to zostały sprzedane.
Daj spokój, znajdziemy. Pierdol. Krew,
Chciałeś jajka i byłeś z góry.
Na patelce nie ugotuję jajka w czajniku. Kurwa, kobito, odmól się.
Ty się odmów, bo to jest nie
Ja. Przecież w czajniku ugotuję jajka. Kobito, kurwa. Na miękko.
Tu jest za dwie dyszki.
Ja pierdolę.
Co?
No.
Patelka mniejsza niż dłoń.
Jej, no coś ty na...
Jedno jajko wystarczy.
No jedno, na jedno.
Smażę, no.
Ale tu jest za 30, ale też mała.
O! O!
Podstawowe rzeczy do domu, Werka.
Dokładnie. Musi być.
Tu masz tańszą, co ty robisz.
No właśnie.
No właśnie nie wiem, bo tutaj nie było
No.
No ale tu masz ceny, tu masz ceny drogo.
ceny.
Ty, Grzesiek, czemu nic nie bierzesz?
Jeszcze patrzę, co ona robi.
I no patrzysz, jak ci pieniądze uciekają, tak?
No właśnie.
<laughs>
No to...
Do zupy.
Mamy.
Macie?
Mamy, mamy.
Mamy.
Macie chocheleczkę?
Ale.
Czego nie macie?
Tego nie mamy.
To. To weź. Na frytki.
No, frytki se możecie robić często.
To jest raz.
No.
To tylko olej i ziemniaki.
No.
Ja też jem często. Pakuję walizę. Czego szukasz? To jest bardziej do frytek.
Ja się rozglądam.
Dobra, idźcie już tam następną.
No.
Tam.
Trzeba włączyć to wyłapywanie twarzy.
Kurwa.
Czego?
Idź. Co ty robisz?
Idźcie.
Mogę z nią rzucić.
Co ty robisz?
No ścierkę biorę, no co?
Nie, on się zatrzymał mi.
O, właśnie, a to nie...
Wyglądacie, chłopie, jak para. Z daleka on, chłopie, ma talię normalnie. No odwróć się.
Gdzie ona znowu jest, kurwa?
Grzesiek, odwróć się.
Patrz na szklanki, chłopie. Po co jej szklanki? Macie tyle szklanek.
No ja nie wiem.
Ona wydaje pieniądze za darmo.
No dlatego ją pilnuję. Chodź tu. Po co ci szklanki, jak mamy?
Jest plan.
To na co się patrzy?
Na pojemniki plastikowe.
Ale po co? Jak ja ci mogę przywieźć z domu.
Tak?
Przecież to po 17 zł kosztuje, to nie masz tyle pieniędzy.
Aha, no właśnie.
Abyś była po wypłacie w Leroy Merlin, to tak.
Jak?
Przestań, kobito, bo ci pieniędzy braknie.
Może łyżeczki macie?
Ona ma synom.
Mamy.
Co? To dokładnie wybrać.
Może łyżeczki?
Mamy.
A mnie też A, solniczki, pieprzniczki.
Weź te najtańsze takie, tu masz.
Co się?
O, widzisz, chociaż raz. Co? To czemu takie, a nie tam?
Coraz.
A dobra, tam to tutaj.
Solniczka to solniczka, nie ma różnicy.
No.
Chleb se weź, świeży, tu jest.
No wiem. Co bierzemy? Chleb jeszcze, nie?
Masz.
A nie lepiej bagietka albo bułki?
No to weź.
A!
No i co? Po burdzie jestem, kurwa, bo patrz.
Weźcie sobie coś miękkiego.
Nie, bo ty tak się rusza.
Ja za chwilę
Chodź, kurwa, nie
Tu masz krojony, tu masz krojony.
stracę nerwy.
pierdolę.
Nie, nie, wezmę tą bagietkę i bułki, bo on jest z głowy jak chleb.
Ale przecież na obiad idzie zaraz. Tu masz gotowe bułki takie dobre, patrz.
No wiem.
Które?
Weź se. Tu.
Tam.
Tu.
Sieroto.
Ale to masz...
8 zł za taką pizzę.
Jak to to?
To się opłaca, ja ją zawsze do domu biorę.
No pewnie.
Ona już jest gotowa do jedzenia.
No. No?
No nie,
Jak nie?
Nie, bo przecież na obiad idziemy.
No. Znaczy ona się ruszy na obiad, to ja padnę z głodu.
No chodź, pokażę ci, Grzesiek, chodź ze mną.
Ja pierdolę. No.
Jak jesteś głodny, to tutaj chodź.
No.
Chodź, pokażę ci. Patrz.
No. No tu można zjeść, nie? No.
Łódka. Tam jest więcej, a tu są tylko łódka i zupa. A tam jest więcej, bo tam jest więcej zup.
No to idziemy tak. Ale łódko bym spierdolił.
No tam też jest. Dobra, możemy już tam na jedzenie, to jeszcze jedzenie jakieś kupicie.
Co?
No jeszcze jedzenie jakieś sobie kupcie i tyle.
Jedynie jakie jest teraz.
Tam jest. <coughs> Coś do tej bagietki trzeba jeść.
Chyba.
Tu jest to.
No mamy tu.
A no, tu jest.
Dobra, do Lewiatana się pójdzie.
No to dalej. To
Tutaj idź prosto.
No chodźcie już. Kurwa.
Patrz, Weronika, co tu pisze. Ale dobra, już tam pójdziemy.
no jest na głos, ale to i tak.
To jest no czarny, no.
O, kurwa.
O to ci chodzi?
Czekajcie, bo ja myślę, czy coś, to sobie jest wszystko.
Co? O to? Tutaj macie, patrzcie, same szynki, wszystko.
No, ale wzięliśmy mortadellę, to wiesz.
Taką dupą mortadele.
Weź ich tu.
Chcecie malec albo minetkę?
Pasztet taką? Jedną? Pasztet jedną?
O! Mhm.
Patrzcie, Grzesiek, ja nie będę wszędzie patrzył.
Nie, bo on nie zostaje.
Nie, ja mam przeszedł.
Masz, Maciek, na razie. To już się kończy. Jeszcze 2 minuty.
Widzę, Grzesiu, że ty niechętny na te zakupy jakoś.
No z kobietami to jest przekichane.
Nogi cię bolą?
Nie. Ja szybko robię zakupy i pierdolę.
Parówek nie chcecie? Parówek?
Ty, Werka, parówki bierzemy.
Weź. Weź paru.
Nie pytaj jej, tylko weź.
Dobra, to już nie wiesz.
To też są twoje pieniądze.
Które te?
Tu macie najwięcej za 10 zł.
Te, nie?
Najtańsze.
Te są dobre, no ja je jadłem.
Za 10 zł.
Dyszka jest, kurwa.
Za 10 zł zobacz.
No. Taniej niż w Biedronce.
No.
Ja w Biedronce chyba drożej.
No ja się spojrzała, co?
Żegnaj się z widzami. Powoli.
Spojrzała się tymi oczami jak. No.
Ona poszła na ser. A ryby jakieś nie chcesz, Grzesiek?
Nie, mamy. Mamy zrobioną, nie? Przynajmniej kolację.
Się widzowie, pewnie jakbyśmy z nim nie pojechali, to by ten koszyk był dość, że pusty, to jeszcze gęba ochlana.
O.
<laughs> Nie?
No ja.
No.
Widzowie, może się zaraz filmik dołączyć, bo już jesteśmy.
Nie, jeszcze nie. Ja wiem.
Nie zdąży się
No idź.
To lubisz?
Co?
Cebul to lubisz?
Idź, a nie gadaj.
Co ona mówi?
Cześć, Grzesiek, a popatrz do kasa, tam wyszło 600 zł. I nawet na piwo nie.
No. No, żebyś widział.
Dobra widzowie, my już kończymy tym akcentem.
No to jest głupie.
Grzesiu, pożegnaj się z widzami.
Trzymajcie się, robimy zakupy.
Cześć i bajo.
Spodziewaj się.